A więc witamy.
Dzień dobry.
Ładna dzisiaj pogoda. Witam.
Oczywiście, jak zwykle.
Tak, witamy Was z naszymi pomidorami. Drugi odcinek fazy.
Drugi z Blockstar Planet.
Tak, dokładnie. I no tak, witamy Was w świątecznym Nexusie, no bo są święta, no to <laughs> nie mogło zabraknąć świątecznego Nexusa.
Święta są przez cały rok.
Tak.
Pamiętajcie, macie to zapamiętać, was spytam później, co jest przez cały rok.
Tak, damy to w quizach tak zwanych.
Jak ktoś mi odpowie, że powietrze, to się popłaczę.
No, pomidorek sobie będzie płakać.
Nie, ja będę płakać, ale teoretycznie pomidor też. Nieważne, idziemy na jakieś świąteczno-wielkanocne, pomidorowe parkury, super.
Tak, dokładnie, dobra, więc widzimy się na pierwszym, tak myślę, nie wiem.
Zimno mi. Dzień dobry.
Dobra, a więc tak, czekaj, bo tu jest klucz. Dwa klucze.
O, miło. I czerwony nawet jak pomidorki.
No, my jesteśmy fan pomidorów.
Tak. Od teraz zakładamy stowarzyszenie pomidorów, więc kto chce dołączyć, ten niech napisze w komentarzu pomidora.
Tak, taki serwer stworzymy, obiecujemy wam.
Tak. Pomidorki, solki.
Co?
Plantacja, znaczy czekaj, pomidory nie rosną na plantacji, ale to nieważne. Plantacja pomidorów solki.
Mhm, super. Aha, tutaj.
Super. O Jezu, spadłem.
I takie...
Pokaż te ściany cudowne.
No pokazuję właśnie. Pomidorki na jamkę będą.
Nie, pomidorki soleczki.
<laughs>
Czekaj, pomidorki czekaj, pomidorki...
Co?
Nie, nie rymuje mi się.
Solka, pomidorek, coś takiego. Coś. No to dziwnie by brzmiało, gdybym to powiedziała.
No coś mi nie... Coś mi nie wyszło.
No mi też. <laughs>
No bo...
Jak są ten, tak pokazałam.
Pokazałaś ścianę?
Patrzcie. O.
Żuk.
<laughs> I pomidory jak nawalają w tym parkour.
O.
Będą, jak są kociaki, no to będą pomidorki, proste.
Nie.
Nie, nie.
Nie.
Tak, a jak właśnie miałam serwer, że jak... Nie, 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 nie. Prawie zginęłam. Mam HP jedno, czerwone jak pomidor tak zwany.
O Jezu, gdzieś był żółty klucz, a ja jestem centralnie przy mecie i nie mam żółtego klucza.
No żółty klucz był na początku, przecież ci o tym mówiłam, pokazywałam ci to nawet.
Boże, a ja mam tylko czerwony.
No, przypomniał mi się twój odcinek z Kamloxem.
No super. Idę płakać.
Dzień dobry, witamy na kolejnym parkurze. Tak, cowboy to się zamienił. Ło, matko, co to jest?
Dzień dobry.
Aha, że tutaj trzeba iść dalej, ale i tak poleciałam. Spadłam. Super.
To jestem ja typowo, że lecę, lecę, lecę tak zwaną.
Ja też.
Chwila, to było tutaj.
O Jezu, teraz ja spadłem, super.
Tutaj ciężko w ogóle doskoczyć tam.
No.
Ale... Się...
Papryka.
Dźwig.
Boże, po prostu jeszcze taki akcent, powiedziałaś to z takim akcentem cudownym, z takim wyczuciem.
O, jestem na... Wskoczyłam.
Jezu, jak tam doskoczyć? Aha.
Papryka.
Papryka.
Nie, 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 nie. No kurde, to są takie portale skomplikowane, ale odkryłam taki jeden przynajmniej, na który tam teleportuję na tą marchewkę. Czy coś.
O.
Chwila. Gdzie on teraz był?
Miło.
To teraz nie pamiętam, gdzie on był. O! Aha, to nie ten. Tak, to jest...
Pokręcony.
A jak? Chwila, gdzie to jest? A to jest trochę za ten, za... Powiem trochę, że to jest za wysoko, ale no chyba gdzieś... Tutaj to było mniej więcej, o. No tu chyba. Tak mi się wydaje. Tak.
O, wow. I co teraz? O, marchewki.
Wow, mega. <laughs>
Tak, i tam będzie meta zaraz.
Najwidoczniej. Tutaj jest lawa, więc tu nie wchodź, bo patrzyłam to przed chwilą.
I co tam jest?
Właśnie patrzę, nie wiem, jakieś pomidory, czy tam co to jest. Warzywna sałatka jakaś.
Pewnie taki wielki warzywny.
O, jest meta tam.
O, wow.
Nie. <laughs>
Aha. O, wow, udało mi się skoczyć.
Typowo. To jestem ja i moje umiejętności w parkury.
Ja też.
No, ta, widać. Co to sałata?
Kalafior.
Nie.
Tak.
Ale expa mało normalnie. <laughs> Dobra, widzimy się na kolejnym. Dobra, a więc jesteśmy z pomidorem Exit na kolejnym parkurze. I no, tego.
Dzień dobry.
Tak, co to jest? Boję się tego. Jakby. No tu.
O Boże. Boże. Dobra, ja od tego uciekam, byle daleko.
Ale jak poleciałeś normalnie z tym liściem, wyglądało, jakbyś miał jakiś parasol czy coś i tak po prostu na dół zlatywałeś. Tak wyglądało. <laughs>
Boże, co tutaj się dzieje? Normalnie ten parkour mnie przeraża.
No, wybrałeś taki.
No wiem.
<laughs>
No to jest, zaraz godzina niedługo będzie 4:00 w nocy. Jest noc i jest mi zimno. A ja co robię? Gram w jakieś przerażające parkury o pomidorach, które mają przerażające miny.
No, a tutaj jakieś mają? Nie. Aha.
Tutaj nie. Tutaj są pomidory nieożywione.
No.
Ponieważ są dwa rodzaje pomidorów. Pomidory ożywione i nieożywione.
Taka przyroda, taki gatunek.
Jezu, umarłem i...
No wiesz, ja też. Akurat po prostu było po kolei normalnie,
Super. Tak.
jakbyśmy, nie wiem, do jakiegoś garnka, znaczy co?
Po prostu tak idealnie, pięknie ten wymierzony czas był od naszych, nie wiem, zgonów.
No. Macie teraz cofnięcie, no i zobaczycie sobie, że
Mam rekord dzienny, a nie wszechczasów. Po prostu pan się rozpłacze i tyle.
ja jestem takim nubem, że ginęłam i ginęłam, no. <laughs> O! Dobra, dochodzę. Ty wyszedłeś już z tego?
No.
No aha, ja zostałam na tym. <laughs> Ale jestem przy mecie już. Dobra, doszłam.
Dobrze.
No czary owszech czasów. Dobrze, a więc witamy po raz kolejny, tak zwany żegnamy. Do widzenia.
Dzień dobry.
Do widzenia.
I mam dla was takie bardzo istotne pytanie. Co jest przez cały rok?
Teraz macie czas na odpowiedź. Nie no, wyświetla wam się teraz pytanie z quizu, w które też możecie sobie wejść, znaczy co.
Oczywiście.
Tak, wyświetla wam się pytanie z quizu.
Możecie wygrać. I pamiętajcie, że warzywa są przecudowne, a pomidory szczególnie.
No, jak ten, co skacze sobie teraz, no taki kowboj z mikrofonem, co tutaj lata tak koło Najamkata, no to wiecie. O, teraz wszyscy latają.
Wszyscy latamy.
No to super. Tak dokładnie.
Tak. Wesołych świąt życzę wam wszystkim i smacznych pomidorków.
Smacznej kawusi. <laughs>
Tak, tak. Smacznych pomidorków do smacznej kawusi. Po prostu taki dodatek, że zamiast ciasteczka maczać w kawusi, to maczamy pomidorki w kawusi. Pamiętajcie.
Smacznej papryki tak zwanej.
Tak.
<laughs> Znaczy co? Dobra, ja tam nie wiem, co ja tu gadam. Jest trzecia, 3:29.
29.
No właśnie. Tak, my mamy takie rozkminy o 3:29, czy tam już 3:30, nie wiem. Więc no.
Tak.
Tak, dokładnie.